Guys, listen me. Let's can someone buy flashes?
Yeah.
Let's take long. Fight.
Short, they take short, take short, take short.
Let's pick, let's pick, let's pick long, let's pick long, let's pick long.
Smoke city.
Go.
I smoke city.
Go, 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 go.
Auta nie ma? Nie ma.
Full blind. Elevator.
Easy.
Tetris.
Watch out, scream. Guys, okay, let's go, let's plant the bomb.
Short, more short.
Guys, let them come closer and we fight with them.
I watch CT.
Let's... O, hopa, go. Posłuszny.
110 HP.
No ja chciałem za BS-a.
One more 10 HP.
Nice. Nie wiem, jak to się stało.
Nice, Pasha, nice.
Ja kładłem pakę i drugi typ stał cały czas w BS-ie.
Ta.
Ja rozgrzany.
Chciałem zejść z tego BS-a za BS.
Guys, let's rush lower, lower. You three. Three of you rush lower.
I do mid, I do mid smoke and molly short.
Yes, yes, and you rush lower, guys. After smoke, guys, on the mid doors, I'm gonna flash you and we are...
I have scout on mid. Pushing mid, 3, 3, 3, push mid.
Maybe let's go B.
Yes.
Let's go B, let's go B, guys.
Mid close to you guys.
Ale.
Microphone muted.
Ale co oni w ogóle k***a robią, ty? Na tym B to już powinni dawno siedzieć, ty.
To mid.
Człowiek, taka amatorka.
Ale kasztana dałem na bramę, Mati, uważaj.
Maybe tunnel blue, careful. Yeah, tunnel, last. Lower, reloading AK. Jakiego kasztana na bramę? Ja tam się odnalazłem.
Lower.
Okay, блядь.
Ej, AK tunnel. Oh my god, sorry bro.
Guys, rush B.
Okay.
O
Flash
Nie ma gry?
kurwa.
to the left, flash to the left, guys. I will take care lower.
Mati, ja się gaszę.
Chyba nie siądzie.
I flash in front of B.
Both mid, both mid.
I flash.
One CT and one in front of B.
Both mid, both mid.
1 HP.
Both mid, still.
Run away, run away. You can stay.
Okej.
Pago daje smoka na bramę.
Dobra. Nice, brother.
Guys, let's go short everyone, please.
Short, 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 they have short, they have short, they take short.
Pago flashuje, uważaj.
I'm playing short.
A mam wchodzić?
Let's nade them, let's nade the short.
Paweł, nie odpowiadasz mi w ogóle.
Low, 1 HP, 1 HP short. I'm blind.
Nie słychać?
No.
He's right side short.
Trzy razy się pytam ciebie coś, Paweł.
I flash short.
Guys, let's play quiet, please. Please.
Czemu nie odpowiadasz, Paweł?
Go long, let's go long, please.
No, bo nie wiedziałem, co ci powiedzieć.
They one mid, let's go long.
Guys, please play quiet. Go short. Can you go short, guys?
Yeah, let's go.
Rzuć smoka na splita ktoś. Rzuciłem wam na dolne.
Ja dam, ja dam.
Guys, contact short.
Może wyjdę z makiem na fake, pasza, postrzelam i wrócę.
Wyjdź, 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 wyjdź. Biegnij głośno, a my shortem wchodzimy.
Smoke.
Yeah, short.
Zabiję B.
Let's go B, boys. Let's go B.
To my sami jesteśmy, Jarek już.
CT1.
Chodź ma, oni rotują, Jarek. Chodź, chodź, dwóch zrotowało CT.
Dwóch CT jest?
Ta.
Ale głośno biegłem. Wychylasz na to CT?
To bym wychylił.
To wychyl.
Przebił, przebił, pobiegł. Nie wiem, czy jeden, czy dwóch tam było?
Oni AWP mają?
Może wejść, wziąć ode mnie. Ja podniosę.
Weźmiesz galę, Jarek?
Tak.
O! Kurwa, na wrotach mi dał.
Jaja. I short, short chyba słyszałem. Masz mało wszystko.
O
Dobrze.
Sorry,
kurwa, jaki
Weź,
Jarek.
krótki hedzik.
spoko, spoko, AWP weź. Nie wiem, czy do
Ty.
Ej, tu nie było smużenia.
respa nie spadło.
Nie, ty do takiej piździe mi wyleciał, że nie zdążyłem go zabić.
Luzik, luzik.
Rzucam ci Jawika.
Dobrze, że wygrałeś.
Nice, bratucha.
Guys, rush B again, please. Guys,
I smoke them.
Że elo nie działa.
tunnel, you have tunnel, guys. Kill the tunnel, guys. Leave B, leave B, please kill tunnel. I'm flashing lower.
Dead lower.
O.
Go speed B.
Short, short.
Push B.
Ja nie mam kewa.
Short był?
Picking tunnel, one. Blisko prawo był.
Too short. Kurwa, słuchajmy się, Jarka.
Jest gdzieś na BS-ie chyba. Aj.
To on Polak jest, ten ziomek?
Nie wiem.
Nie wiem.
<laughs> Gadałeś do niego czy do nas?
Ty, ja myślałem, że ja z Sajem żyję. Jakie jajca, ty!
I kurwa, ja mi to mózg wyparuje dzisiaj, nie wiem, co się...
Jakie jajca, ty!
Jarek tu na sensie, kurwa, rzeźbi rundę.
Kurwa, zajebiście, że mogłeś powiedzieć, że ty!
Ale chłop lepiej zagrał.
Jajca.
Ty, no ja
Ale ja nie wiedziałem, że ty mówisz do mnie. Ja myślałem, że to Pago, bo...
myślałem, że w grze może mówisz i że to Polak.
Ja też myślałem, że w grze mówisz, bo ja cię mam w grze zmutowanego.
Ja cię zamutowałem teraz w grze. Jajca.
Ale powiem ci, że mimo wszystko chłop się posłuchał lepiej niż kurwa jakbyś ze mną na klaczu został, nie?
Pago, wymień się. Pago, wymień się ze mną. You out already. Our guy is out already.
I'm searching, bro.
Guys, go short. Chodźcie na shorta.
Chcesz speed rzucić smoka, Saju? Czy nie?
Mhm. Tutaj.
Rzuciłem ci. Poczekaj, Jarek, może to jest speed.
O kurwa.
O dobra.
Kurwości. CT.
Long, long, long up, long up.
Microphone muted.
Chciałem zawsze tylko pecha.
One mid doors. Kurczę, mi tu obiad mi tu zapachniał.
On wycofał na schody, stairs long.
Nie, najgorzej.
Nie gadaj.
Send me out long, please. Let's buy full.
Yeah.
Send out me long. Someone smoke, please, mid doors, guys. Everyone from you guys, flash one long and rush short, okay? Everyone one flash long, please. And rush short.
Psuje ta Alcantara.
Flash me long, flash me long.
Od pustych rąk, od brudnych rąk.
Rush long. Flash, rush short, guys, rush short.
To jest taki zamszyk delikatny.
Hey, bro.
I broke the smoke.
Kurwa, ja jeszcze dobiłem i cię zabiłem. Ja myślę, że to jest flash.
Ajajajajaj. Biegłeś?
Biegłem, no.
Where?
Długa. Za besem. Ty.
O. Nie pykło. Rozbił sobie.
Mati, ty Mati rozbijesz tego smoka na midzie?
Ja chciałem flasha dać na WP, a to był kurwa granat. I nie, on rozbił, zabił naszego, trafił mnie w nogę i później ja chciałem flasha dać, żeby przebiec i dałem najda drugiego, rozbiłem mu jeszcze raz i ciebie zajebał.
Ja pierdolę. Nie pierdol.
Jaja.
No mogłem się nie pucować. A jak musimy chyba.
Mid is low. Mid up is low. Two on B, two on B, safe.
Op mid.
Three on B.
Too long.
And to be.
Dobra, rozjebmy ich. No i wszystko.
You can push. Smokuję.
Have rotation full on short. He pushed B and one mid doors. Two short coming. You
One running away city.
Dam smoka na shorta, co?
Dawaj.
Długą chwyć nam.
Ja podchodzę. Flesza długa?
Nie, nie, mam tu.
Dwóch short albo trzech?
Kurwa, jaka obrona Częstochowy, nie?
Chodź, że szczeka.
Ty dajcie pauzę, dajcie pauzę, proszę.
Kurwa.
Dajcie pauzę.
F1, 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 F1. Pasha has bell ringing to his apartment in Warsaw.
What he has, bro?
Someone is ringing to his doors in his Warsaw apartment.
Ah, door.
<laughs> Ale powiedziałem to w twoim stylu, nie?
Your fans. The kids asking for money, bro.
<laughs> Do warszawskiego apartamentu mu dzwonią.
Spodobało mi się, wiesz.
<laughs> To tak jak ty.
Pago.
Yes?
How old are you, bro? 52, 53?
43.
Younger, younger.
60? 40.
Less, less.
Bro, Pasha jest 40.
Pasha is 20-year-old talent, bro. Please respect.
<laughs>
<laughs>
Ej, no pause, fuck. Pasza! Jarek!
I'm flashing short.
Żyje.
Dobra, jestem. Co tu się dzieje, ty? Mati, zrobimy takie zamieszanie. Daj smoka rzucę. Daj smoka rzucę tutaj. Wybiegnij do prawej strony. Sprawdź lewo, w lewą stronę. Flashuję. Chodźcie pod sadzę, nad gustem. A.
Dobra, próbuję zabić B, panowie.
No.
We have long.
Czysto?
Tak, na gali biega, słyszę.
One side, one short.
Gala jest jeden.
Dajcie sobie.
1B, 1B.
15 sekund.
Ty, o panie, ty, ale <laughs> Ja nie próbuję, ty.
Chowasz to? Gala. Nie zdążysz już. Aleśmy się zajebali, kurwa, w akcji, nie?
Ty, ja późno przyszedłem i tak poczucie czasu straciłem.
No tak, uciekła z minuta rundy, jak tobie, a ja w szoku zawsze jestem. Nie no, nikt nie zgasił, serio? Uważaj tunel, Paweł. Nie w smoku, dwóch tu jest, nie ma tunelu. Do besa mogą pchać, pchają. Gruba.
Groba, last. Ale łatwa runda, co?
Powiem ci, kurwa, jesteśmy dzisiaj, no, natchnieni i takie trzymamy, nie przegrywamy takie, jakie przegrywamy normalnie.
Right.
Flash long.
Maybe lower, should be lower one.
Short, guys, short, short, short. Let's go, let's go.
Daj smoka CT.
Pushing mid 3, 2 mid pushing.
Nie, nie, nie.
Flash right.
One more.
Gandalf.
No mało, śmiech, chłop.
Palę się. Nie zaplantuję.
Two City. Długa już może być.
Los, long. Kurwa.
Nie wiem, przyświrował.
NTN. No nie jest zły wynik.
My na longa nakurwiamy.
O kurwa. Biało. Nic nie wyszło.
One lower, two lower, two lower.
Fake flashes long. Fake flashes long.
Watch out. Three lower.
Flash short.
Short pushing.
Okay, go short orange.
Two more short. Two more short. Nice, bro.
Nice Messi.
Uuu.
Messi Fordon. Trzy szybkie.
Pa, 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 pa.
Watch out B pop. Lower, lower, lower. Two.
No dobra, działa.
Smoke mid doors.
Na dole ekran zbugowało się elo.
Think they're gonna come through smoke on mid.
Only one with Deagle, so one Xbox.
Under Xbox.
No ale to jest broń mocna.
One more.
O, one short.
O, ale...
Ale wyjebał mi bomby.
Side, side already.
Aha. No to.
Kładzie na A pod galę.
Planting for short.
Paka pod galę.
Scout.
Short one, short. Last long.
Nice, Pasha.
Jarek, pójdę dolnym z pompą.
Łukasz, ty zwariowany jesteś.
No flashes.
Zwariowany Łukasz?
Chłopie, nie wyobrażam.
Kurwa, sprzedaliśmy tym smokiem, Jaro.
Flashing second.
B1, out B1.
I smoke.
One out B.
Ten HP tunnel.
I leave.
Nie, no spalili mnie, no wiedzieli.
One already B, guys.
But I have very thick molly. Need to wait for smokes.
Czemu B nikogo nie ma?
I'm gonna molly side.
Can you molly car? Better car.
I molly side, side.
Car. Oh, both tunnel. On Xbox and tunnel. Xbox and tunnel. Ja pier...
No chujne się dzieje, panowie.
They start picking.
They smoke mid.
I lost lower.
Don't pick, don't pick, don't pick.
1B.
I have cross, I have cross. You can pick up.
Okej.
Shoulder pick. Crouch mid.
Oh, he's out. Two out. B.
On 10 HP. Pushing window, pushing window, pushing window.
Idę mu pomóc na A. Aha, ze środka. Nice, papi. O kurwa, ty.
Nice Pasha.
Bomb.
One more mid, one more mid. Smoku lewo.
I think mid out, I think mid out. Going window.
Tu.
Yes.
Out mid, maybe window.
I go tunnel.
Nice. Last mid doors.
Last inside, inside, inside.
Gdzie ostatni?
B.
He was watching tunnel.
Gdzieś po stronie BS-a grubej.
I'm gonna take info.
Mógł przejść teraz auto.
Big box. Nice.
Kurwa.
Ale ciepło.
O!
O, ale Jarek też takiego węża tam rozkręciliś. Kurwa, ładnie to siadło.
I play from Goose. Green, watch out.
Uważaj, Jarek. Proszę trupa. Może mieć mid, pago?
Ja schowam. Daj flash jeszcze raz takiego, obij ścianę go, dawaj,
Ja jestem długa.
Leci.
dawaj go.
My gramy heavy A w sumie, nie ma nikogo na środku.
Widziałeś coś tam, Jarek?
Nie, nie, nie.
Three short, three short.
Ale tam padaka idzie.
Kurwa.
Aj, nam idzie, stoi.
Po headzie nam idzie. Wchodzi w smoka. 17, kurwa.
Dali na zdjęcie.
Przyklej się.
Flashuj.
Leci.
Za niebieską.
Lower.
Dwóch.
Pushing long.
Tu dwóch długa, no.
One lower was.
Top mid.
One top mid already. Two top mid.
Nice, nice.
Guys, you can chill right now.
One suicide, suicide and lower, suicide lower.
I go screw ten orange. Orange, can you push?
Dobra, dobra, to ja. Jest dolny.
Jest, wyszedł z lowera.
Był górny jeszcze jeden.
Lower and top mid. Last top mid.
Top mid.
Leży.
Up top mid, AWP here.
AWP top mid.
Wziąłem.
Toczyć ci?
No.
Flash długa.
Okay, they're gonna take long, long. Sure. Maybe pressure B.
Flash, nice long.
Środek środka.
Don't see long, let's rotate instead.
Leży.
Ja skracam mida.
I smoke and let's leave, let's leave, leave, leave. Fuck it long. Guys, do setup on long. One top stairs, one under stairs.
Dobra, ja trzymam trupa już.
I smoke short.
Two lower, two lower.
Nice, Pasha.
Przy bramie jeszcze jeden.
Nice, Jarek.
Dobra.
And I don't know.
They flash for him, for them, rough, probably.
Don't see top mid.
Barrel.
Aj, top.
Nice shot, okay, good trade, good trade.
Nice.
Scope. Leave. Oh, rotate, rotate, Pasha. Leave me long.
Short flash.
Where? Where are they?
Uważaj galę parę, jak trzymasz.
Shot B, Pasha.
Tunnel dead.
Nice, Paweł. One Xbox.
Ja im granat rzucę tam jeszcze w środek.
Środek jeden, Paweł. Czy nie, nie wychylam. Uciekł, uciekł chyba.
Nie wychylaj, nie wychylaj.
One short.
Pikuje cię. Mid picking.
Don't die, please.
Mid pushing.
Nice tego. Ojojoj!
Kurwa, wyszedł kobra, nie?
W końcu.
Zajebiście, Mati.
Ale poczekałem, aż złapiesz, kurwa, tego.
Bo ja... Super.
Oi, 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 huh?
Kontakt.
Ty, ja jednego w giry i drugiego w giry, jak skakali.
Full shock.
Oh, Pago. Pago is best player, bro. And he's very young.
Let's fucking go, guys. <laughs> Ja mam talent. Mini pasza. Mini biceps.
Navi Junior.
Yes. I will stay on mid, okay? Where?
Maybe out long. Flashing above you.
One short?
Too long, too long, too long.
Pago, ty mu shorta dałeś?
Ta.
Dead 1 HP.
Nie wiem, czy shortem nie wszedł Pago.
Nie, las długa. Kurwa, mają to, się skupiły.
Sing profile.
Da, Pasha!
Nice.
Well played, guys, well played.
GG, guys.
Ale to był taki mecz, który mogliśmy przegrać, bo się tak czasami
GG, GG, GG.
Pasha, sing profile.
No, gorąco było.
fokusku brakowało, no.